Witajcie, cześć. Zapraszam na zabawę o nazwie Pick a Card, czyli Wybierz Kartę. Dawno tego nie robiliśmy, tak więc tutaj dzisiaj sobie nagramy taki odcinek i króciutko przypomnę, na czym to polega. Raz na jakiś czas możecie otrzymać darmowe przesłanie kart Tarota z mojej strony, polegające na tym, że wybiorę dla Was trzy karty. Ja ich najpierw nie pokażę. Będziecie mogli sobie wybrać jedną z trzech, a kiedy sobie wybierzecie, przedstawię ich interpretację jako karta rada. Z uwagi na to, że bardzo często w naszym życiu dzieją się różne rzeczy, których nie rozumiemy, staramy się też znaleźć pewne odpowiedzi na pytania, które nas dręczą. Mogą być to pytania, których nie mówimy głośno innym. Mogą być to aspekty bardzo osobiste, gdzie nie chcemy na przykład innych męczyć, kiedy nas coś dręczy, kiedy z czymś się męczymy. Tak więc będziecie mogli dzisiaj otrzymać ode mnie prognozę z kart jako karta rada na pytania, które ostatnio chodzą Wam po głowie, których na przykład nie mówicie na co dzień nikomu. Wybiorę dla Was trzy karty i jeżeli tutaj sobie wybierzecie jeden, dwa lub trzy, to wtedy będziecie mogli wybrać sobie pewną kartę, która będzie dla Was radą, co warto zrobić. Tak więc tutaj teraz popatrzycie. Mamy tutaj trzy karty. Widać mnie? Mam nadzieję. I teraz tak, tutaj mamy kartę numer jeden, tu mamy kartę numer dwa i tutaj mamy kartę numer trzy. Zastanów się dobrze, która karta Cię woła, którą kartę tutaj chciałbyś wybrać i na podstawie tego numeru, który tutaj sobie wybierzesz, ja za chwilę przedstawię ich interpretację jako karta rada. Zastanów się przez chwilę, która karta Cię woła. Tutaj jeszcze przypomnę, to jest karta numer jeden, to jest karta numer dwa, a to jest karta numer trzy. Dobrze. I teraz tak, jeżeli wybrałaś, wybrałeś kartę numer jeden, to jest karta osiem kielichów. Karta osiem kielichów mówi o tym, abyśmy wybrali nową ścieżkę, nowe rozwiązania i nową drogę w oparciu o nasze przeczucia i naszą intuicję. Karta mówi o tym, że jeżeli czujesz, że jesteś w miejscu, do którego nie pasujesz, jeżeli w twoim życiu są ludzie, którzy cię ściągają w dół, zamiast pomagają ci wzrastać, oznacza to, że warto zastanowić się nad totalną zmianą miejsca, zmianą otoczenia i podjęciem decyzji, żeby pójść nową ścieżką, nową drogą w oparciu o przeczucia, w oparciu o intuicję. Jeżeli wybrałeś kartę numer dwa, to będzie As mieczy. Karta As mieczy dotyczy tutaj spraw żywiołu powietrza i umysłu i mówi ona tutaj o tym, abyśmy wdrożyli nowe pomysły, nowe takie projekty, jeżeli czujemy, że możemy coś zmienić. Jeżeli chciałbyś zaproponować jakiś nowy pomysł, swoje własne spojrzenie na pewne sprawy, załóżmy w rozmowach z innymi osobami, nie bój się tego zrobić. Spróbuj też znaleźć pewne rozwiązania, które mówi Ci intuicja, które mówią Ci właśnie przeczucia, że mogą zadziałać. Nie bój się mówić, co myślisz, nie bój się pokazać swojego spojrzenia, ale wiadomo, rób to w taki sposób, żeby szanować innych, tak żeby nikt się nie poczuł wykluczony, wytrącony. Tak więc karta radzi Ci, abyś pokazał swoją pomysłowość, pokaż, co w Twojej wyobraźni siedzi, do czego zdolna jest właśnie Twoje myślenie, Twoja wyobraźnia. I jeżeli wybrałeś, wybrałeś kartę numer trzy, mamy kartę Kochankowie. Karta Kochankowie radzi Ci, abyś czerpał radość z różnic i kontrastów. Karta ta pokazuje, aby znaleźć i zachwycić się tym, że mimo różnic między płcią, wyglądem, poglądami, nawet kulturą i wyznaniem, jesteśmy w stanie między sobą się porozumieć, nauczyć się czegoś nowego, doświadczyć czegoś właśnie wzruszającego, jak i również dzięki temu, że my się różnimy od siebie, możemy doświadczyć nowych rzeczy dzięki wzajemnej nauce, wymianie kulturowej, wymianie zdań, wymianie opinii, poglądów. I to powoduje, że właśnie możemy znaleźć nowe spojrzenie na różne tematy ze strony różnych osób, które wychowywały się, dorastały się w różnych okolicznościach z różną różnorodnością wiedzy, mądrości. Tak więc ta karta mówi, abyśmy czerpali właśnie radość z tego, że różnimy się od innych ludzi. Mam nadzieję, że moje dzisiejsze przesłania Wam troszeczkę pomogły. Jeżeli byście czegoś potrzebowali, oczywiście możecie się ze mną skontaktować. Mogę dla Was wykonać rozkłady kart Tarota w razie potrzeby na rozkład ogólny, rozkład na pytanie problematyczne lub rozkłady partnerskie. Jeżeli są jakieś zapotrzebowania, jeżeli chodzi właśnie o zabiegi energetyczne, różnego rodzaju rozkłady, zapraszam do kontaktu, postaram się pomóc. Wszystkiego dobrego i do następnych odcinków. Trzymajcie się, na razie.